Siemka wszystkim, tutaj napierfif. Dzisiaj otworzymy sobie kilka paczek. Jak widzimy, jest ich dokładnie 7, są to paczki różne. Jak bywało to przedtem, otworzymy dzisiaj sobie kilka paczek. Kilka z nich to paczki darmowe, które otrzymałem poprzez logowanie się do web appu. Polecam serdecznie, czasem można dostać dobre paczki w miarę. Niektóre z nich również z tych 7 są paczkami darmowymi, które otrzymałem podczas rozgrywek, a dokładnie podczas turnieju, jeśli oczywiście wygrałem turniej, otrzymałem. Niektóre też są z paczek innych, które miały sobie paczkę, nie? Także jedziemy, nie będziemy długo czekać. Przed nami 7 paczek dzisiaj. Może uda się trafić coś dobrego. Jak widzimy, pierwszą paczką jest brązowa paczka, a dwie następne to Team of the Season Pack, but we gonna open right now this bronze pack. I przewijamy. No. Jeden Francuz, kilka kart kontraktu i jeden fitness. Wysyłamy to do klubu. I nie marnujemy czasu, jedziemy z następną paczką. Przed nami dwie Team of the Season Pack. Wszystkie rzadkie, 12 kart. I nie przewijamy. Może uda się trafić naprawdę dobrą kartę, miejmy nadzieję. I Griezmann upgrade'owany. Bramkarz z Ligue 1 i środkowy obrońca. A również widzę, że strój dostaliśmy. Kilka kontraktów, fitness grupowy, wszystko do klubu. To na Quicksell, bo nie ma co z tym innego zrobić. Sprzedać się tego niestety nie da, chciałbym bardzo. Dobra, i jedziemy z kolejną, drugą paczką Team of the Season. Nie przewijamy. I co uda nam się trafić teraz? Ogbonna. Serio? Ogbonna tylko. Kagawa, którego raczej nie będziemy mogli sprzedać ani wykorzystać w inny sposób. Karta nie na wymianę, Quicksell. No kurde no. Dobra, wyślemy to do klubu. Do klubu również. Dobra, i teraz co robimy? To również na Quicksellu tego to zawodnika środkowego pomocnika defensywnego i jak widzę, wszystko poszło na Quicksell, niestety. Pomyłka. No dobra. Przed nami cztery paczki. Brązowa i nic. Dokładnie nic. 44 coinsy za te cztery karty. I teraz znowu brązowa paczka. Ostatnia brązowa. I pomocnik prawy, obrońca, przepraszam. Dwie karty, które się przydadzą. A to na Quicksell.
Przed nami ostatnia paczka. A raczej dwie ostatnie, przepraszam. Dwie srebrne paczki przed nami, podarunkowe. I żeby przyspieszyć ten proces, no nieźle, dwie karty, które mogą się sprzedać za cokolwiek. Dwie karty, które raczej są warte nic. Właśnie, w międzyczasie chciałbym was zachęcić, abyście wpisali w komentarze wasze pod filmikiem, co wy wygraliście w pack openingach, a dokładnie w TOTS Team of the Season Pack Opening. Czy udało wam się trafić jakiegoś TOTSa lub kogoś po prostu dobrego, jak Royce, Rooney. No. Dobra, i to było na tyle. Zachęcam również do lajkowania, oglądania innych filmików, subskrybowania. I dzisiaj otworzyliśmy sobie 7 paczek. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, na razie. Cześć.